Z nami jest Sebastian Bergier, strzelec bramki na 2-1 dla Śląska. Jak pan oceni to dzisiejsze spotkanie?
No zdecydowanie pierwsza połowa nie poszła po naszej myśli. Zabrakło przede wszystkim zmiany strony, szybszego grania piłką. Wszystko, co chcieliśmy zagrywać do środka, zawodnicy z Sokoła byli bardzo dobrze przygotowani i odbierali te piłki i wychodzili z bardzo groźnymi kontratakami. Zabrakło nam przede wszystkim doświadczenia i dobrego ustawienia w defensywie, ponieważ te bramki, co straciliśmy, no to wynikały przede wszystkim z naszych błędów. No a jak mówię, zawodnicy z Sokoła bardzo dobrze je wykorzystali i niestety skończyło się jak skończyło.
W drugiej połowie no, Śląsk miał inicjatywę, tak często prowadził grę, no ale generalnie no, niewiele z tego wynikało i pan jako napastnik pewnie no, niewiele miał tych piłek, żeby no, coś strzelić i żeby ta drużyna Śląska złapała kontakt.
Był taki okres w drugiej połowie, że mogliśmy jeszcze złapać Sokół na jakiś kontakt, ale to były też strzały z dystansu. No i bardzo dobrze bramkarz bronił te strzały. A co do mnie, no ciężko się czasami gra, jak nie możemy przetransferować piłki z linii obrony do linii pomocy i z linii pomocy do linii ataku. No ale takie mecze są niestety. No, w takiej lidze trzeba się liczyć z tym, że nie wszystkie mecze będą się układać po naszej myśli i że nie będę miał cały czas piłki tak przy nodze. No, też muszę ją wywalczyć czasami, a tego mi się wydaje, że trochę zabrakło.
Dla pana chyba to był też taki prestiżowy pojedynek z Dawidem Wolnym, bo pewnie też pan patrzy w tą klasyfikację strzelców. No dzisiaj ten pojedynek no 2-1 dla Dawida.
No na pewno przed meczem, przed każdym meczem stawiam sobie za cel strzelenie bramki, tak, no ale na pewno drużyna jest najważniejsza. Potrzebujemy punktów, chcieliśmy jeszcze powalczyć o te baraże. Jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, no ale sytuacja robi się coraz cięższa, wypadają nam kolejni zawodnicy, no i musimy wziąć się w garść i w następnych meczach wygrać po prostu, bo nie ma innej już opcji.
A ta forma strzelecka przekłada się na to, że jest zainteresowanie ze strony sztabu pierwszego zespołu i trenera Magiery?
Na pewno trener Magiera obserwuje wszystkie spotkania nasze, więc nie wiem, no to decyzja należy do trenerów, do sztabu szkoleniowego pierwszej drużyny, czy dostanę szansę, czy nie. No ja jak mówię, ja chcę ciężko pracować z dnia meczu na mecz, zaliczać dobre sytuacje, strzelać bramki, asystować i taki jest mój cel na ten sezon. Wypromować się też, tak, ale jak mówię, no, co sztab szkoleniowy zadecyduje, to już jest ich decyzja i ja mogę się z tym zgadzać lub nie, ale muszę czekać, być cierpliwym i na pewno jak będę dalej pracować ciężko, to dostanę swoją szansę.
To dziękuję i życzę tych minut w Ekstraklasie.
No, dziękuję bardzo.